Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaja. Dziś odpowiemy sobie na pytanie tak czy nie w oparciu o interesującą Was sprawę, jakieś zagadnienie, również interesujące mnie, bo będę też wróżyć dla siebie. Będziemy wykorzystywać talię z tą taką najbardziej popularną talię White and Smith. Będziemy również wykorzystywać talię przewodników duchowych, anioły i nasi przodkowie. Będziemy korzystać z kart opieki nad sobą oraz z kart kryształowe przesłania aniołów. Mamy tutaj również afirmacje, które troszeczkę przycięłam, żeby pasowały do naszego pojemniczka, natomiast są to afirmacje Słowa dla duszy Agnieszki Maciąg. Tą talię dostałam od swojej synowej i bardzo mi się dobrze tutaj talia sprawdza. Bardzo dziękuję. No dobrze. Słuchajcie, zanim przejdziemy do tematu, bardzo będę wdzięczna za zasubskrybowanie kanału osoby, które jeszcze nie subskrybują. Powiem Wam w tajemnicy, podejrzałam statystyki i ponad 60% osób ogląda bez subskrypcji, także będę bardzo wdzięczna. A teraz przechodzimy do tematu. Pomyślcie sobie, o jakiej kwestii chcielibyście się dowiedzieć coś więcej, tak czy nie i dlaczego. I zaczynamy. Karty są już przetasowane, możemy jeszcze oczyścić energię. Tak czy tak. Przekładamy i pytamy. Tak czy nie? No więc na tą chwilę jeszcze tak dokładnie nie wiadomo, ponieważ sprawa jest bardzo w ruchu. Wszystko się dzieje, wszystko tak naprawdę zależy od Ciebie. Jest to karta, która mówi o napływie informacji, o napływie energii, o tym, że Strzały zostały wystrzelone i są w ruchu. Jaki będzie tego efekt? No to tego jeszcze nie wiemy. Natomiast na horyzoncie mamy taki dość spokojny widok, jakieś wzgórze, jakiś dom, spokojnie płynąca woda, więc bardzo możliwe, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku. No zobaczmy teraz dlaczego. Dlaczego nie ma jeszcze do końca wiadomej informacji, dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej. Dlatego, że jest w tej chwili jakiś rodzaj konkurencji. <laughs> Nie powiem Wam, jakie zadałam pytanie, <laughs> ale dokładnie tak to wygląda. Jest jakieś działanie, jakieś coś w rodzaju zawodów. Zobaczcie, że te postaci nie biją się na śmierć i życie, tylko sprawdzają swoje siły. Więc jest to karta mówiąca o tym, że taka trochę przepychanka, kto lepszy, kto się sprawdzi bardziej, kto jest bardziej wytrwały. Tutaj ten człowiek w czerwonej tunice ogląda się na obserwatora, czyli na nas, tak trochę wyzywająco. Reszta między sobą się przepycha, nie każdy jest bardzo uważny, ale no, generalnie jest to rodzaj olimpiady, zawodów, przepychanki, więc no, sprawy się dzieją, walcz. <laughs> Jednym słowem walcz, nie odpuszczaj. Sprawy zaczęły się dziać, to trzymaj się swojego i nie wypuszczaj buławy z ręki. <laughs> Okej, no dobrze. Przyjęłam do wiadomości, <laughs> wyzwanie zostało rzucone i w takim razie zobaczmy, co na to powie nasz ciasteczkowy sklepik. Żyj tu i teraz. Przeszłość odeszła, przyszłość jeszcze nie nadeszła. No właśnie, czyli jednym słowem tak. Nie czekaj na wynik, tylko rób swoje. Rób swoje tak, jak uważasz. Wszedłeś, weszłaś do gry, masz swój pomysł, masz swoją buławę, działaj. A co na to nasz przewodnik duchowy? No, przewodnik duchowy to jest podróżniczka. Mówi, ruszaj w nowym kierunku. W przypadku tych kart czytam to w ten sposób, że nie zawsze musisz tutaj działać dla osiągnięcia tego celu w dokładnie taki sam sposób. Może użyj innych narzędzi, może użyj innego pomysłu, innego trochę kierunku swojego działania, żeby odświeżyć temat i żeby wzmocnić swoją siłę tak naprawdę. Więc ruszaj w nowym kierunku, zrób coś nowego. A co podpowie nam w takim razie nasz zbiór kryształów? Unakit. Odpowiedź na modlitwy. Cała Twoja wspaniała praca otworzyła drzwi boskim rozwiązaniom i wsparciu. No proszę, no proszę, no widzisz, działaj. Tutaj już wiadomości do Ciebie płyną i już niedługo będziesz wiedzieć, jaki jest efekt Twoich działań. Troszkę skoryguj swoje działania, ale do przodu, bo cała Twoja wspaniała praca otworzyła drzwi boskim rozwiązaniom i wsparciu. No, cieszę się. Dobra, słuchajcie, teraz zobaczmy w tym wszystkim, jak sobie pomóc. Zobaczmy, wylosujmy kartę, jak sobie pomóc. Listen, czyli słuchaj. Ludzie zaczynają swój proces uzdrowienia, kiedy czują się słuchani. No, to też jest dobra wskazówka, że nie wszyscy muszą mówić. Czasem jest dobrze posłuchać, bo wtedy cały proces uleczania się rozpoczyna i działa. W naszym ekstrawertycznym społeczeństwie jest więcej tych, co mówią, a o wiele mniej tych, <laughs> tych, co słuchają. A jak to mówi pewna osoba mi znana <laughs> z przeszłości, człowiek ma dwoje uszu i jedne usta po to, żeby bardziej słuchać niż mówić. Więc posłuchaj, jak chcesz komuś pomóc, to go wysłuchaj. Oczywiście nie musi to oznaczać brania na siebie wszystkich ciężarów tej osoby, no ale wysłuchanie jest bardzo cenne. No a na koniec zobaczmy, co nam powie nasza afirmacja. Jestem połączona z mądrością wszechświata. Zawsze rozumiem prawdziwy sens każdej sytuacji, która spotyka mnie w życiu. Życie mnie wspiera.
No właśnie, czyli to wszystko jest potrzebne. Ta rywalizacja jest potrzebna. Te zawody, że tak powiem, cytując fragment Killera, <laughs> są potrzebne. Także wygrywajcie swoje zawody, działajcie w swoich zawodach, a wiadomość do Was już płynie. Do nas też, czyli do mnie też. <laughs> No i tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Życzę wspaniałego dnia, popołudnia, wieczoru i do następnego razu.